Jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Kadłubie Turawskim doczekała się remontu elewacji. To dumna wizytówka miejscowości i całej gminy.
Budynek służy nam już od siedemdziesiątego piątego roku. No w tym czasie e, własnymi siłami robiliśmy remonty tego budynku. E, w dwa tysiące dziesiątym roku udało się otynkować ścianę frontową i ścianę od strony Rzędowa.
Wieża strażacka kiedyś była remontowana w czynie społecznym. Ząb czasu pokazał, że również ona powinna zostać profesjonalnie ocieplona i odmalowana. W tym roku odświeżono elewację frontową i boczną. Całość wygląda imponująco.
Zadanie jest, jest wycenione na pięćdziesiąt tysięcy złotych. Obiekt rzeczywiście nie, nie wygląda zbyt ciekawie. Często też są spotkania, były dożynki gminne. No myślę, że to najwyższy czas, żeby, żeby już ten obiekt doprowadzić do dobrego stanu. Tam również funkcjonuje sala wiejska, tam również funkcjonuje miejsce, gdzie, gdzie przyjmował lekarz. Miejsce centralne we wsi, które lata czekało na taki remont.
Jednostka w Kadłubie Turawskim posiada dwa pojazdy strażackie, a wóz bojowy ciężki już niebawem otrzyma nowe życie. Dzięki karosacji większość części zostanie wymieniona na nowe.
Samochód zostanie wyposażony w nową kabinę, już, e, typu brygadówka, e, nowy silnik, e, nowy układ jezdny, nowy zbiornik, nowa cała zabudowa pożarnicza. Zostanie wyposażony w autopompę, e, w działko wodne, dodatkowo w marsz oświetleniowy, oświetlenie pola pracy i, e, skrytki zostaną wykonane, e, w, w bardziej poręczny sposób. Będzie można wyciągać i chować sprzęt w tym samochodzie niż jest to teraz obecne.
Urząd Gminy co roku na cele karosacji ochotniczych wozów strażackich chce przeznaczyć blisko dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. W przyszłym roku kolejny wóz przejdzie lifting.
Samochód, który mają, praktycznie będzie rozłożony i złożony z nowych części. Samochód jak nowy, ale jakaś oszczędność i pozwoli to na to, że pozostałe jednostki, które już mają te wozy leciwe, będą miały praktycznie wozy jak nowe, ale za, za trochę mniejszą sumę niż całkiem nowy wóz.
Przeciętna cena nowego wozu strażackiego to koszt około miliona złotych. Karosacja pojazdu kosztuje blisko dwieście pięćdziesiąt tysięcy. W cenie jednego nowego wozu gmina Turawa doprowadzi do idealnego stanu cztery pojazdy strażackie.